Tą ulicą przechodzimy niekiedy kilka razy dziennie. Mijamy te same sklepy, te same instytucje. Dziś wspólnie z Adamem Kajczykiem i Maciejem Gaszkiem opowiemy o przeszłości ulicy 1 Maja. Zaczniemy od tej najdawniejszej. Każdy z nas wie, gdzie obecnie znajduje się szpital, ale na pytanie, gdzie była pierwsza w dawnym Gostyniu lecznica, odpowiedź zna już niewielu. Jeszcze większą niespodzianką jest to, kiedy ten pierwszy szpital powstał i jak długo stał w tym samym miejscu.
Dzisiaj jesteśmy w samym centrum Gostynia, na deptaku, na najbardziej reprezentacyjnej części naszego miasta. Dzisiaj można powiedzieć, że to centrum jest, natomiast parę wieków do tyłu to były wręcz peryferia. Nazywało się to większe przedmieście i w miejscu, w którym w tej chwili stoimy, stał kiedyś szpital. To była fundacja pierwszego właściciela Gostynia, Mikołaja Łodzi Przedpełkowica, który już kilkanaście lat po tym, jak powstało miasto, w 1301 roku, ufundował dla niepełnosprawnych, dla starców, dla potrzebujących pomocy szpital. I ten szpital funkcjonował przez prawie 600 lat.
Szpital funkcjonował na obecnej ulicy 1 Maja aż do początków XX wieku. Z biegiem czasu stawał się bardziej miejscem opieki nad starszymi i zniedołężniałymi ludźmi niż lecznicą.
Zakończył swoje istnienie za czasów proboszcza Jackowskiego, który na nowe miejsce wyznaczył budynek, w którym obecnie znajduje się muzeum. To było na początku minionego wieku.
Otoczenie ówczesnego szpitala również nie przypominało dzisiejszego. W jego sąsiedztwie był cmentarz i kościół Świętego Ducha.
W kierunku rynku rozciągał się cmentarz miejski, a na nim kościół Świętego Ducha.
Dokładna lokalizacja kościoła nie jest możliwa. Jednak na podstawie grafik Fortunaty Przyłuskiej udało się ustalić, gdzie mogła stać świątynia.
Od dawna próbowaliśmy z Maciejem dociec, w którym miejscu mógł stać kościół Świętego Ducha, o którym wcześniej mówiłem. Znaczy, jest to dość tajemnicza sprawa, bo do dzisiaj żadna ikonografia z tego okresu się nie zachowała.
No, pewnymi poszlakami są zachowane rysunki pani Przyłuskiej i wspominki pana Woziwodzkiego, w którym wspomina o tym, że na miejscu, gdzie stał kiedyś kościół Świętego Ducha, postawiono małą kapliczkę z krzyżem. I właśnie taką kapliczkę widać na rysunku pani Przyłuskiej. Dzięki temu możemy z grubsza zlokalizować, w którym miejscu mógł się ten kościół znajdować. I właśnie jesteśmy mniej więcej w tym miejscu, gdzie to pewnie było.
Cmentarny płot ciągnął się od dawnego szpitala prawdopodobnie do dzisiejszej ulicy na Fosie lub nawet dalej do ulicy Kaczej, a w głąb sięgał do ulicy Księdza Olejniczaka. Kościół Świętego Ducha nie zawsze był świątynią katolicką. W połowie XVI wieku przejęli go innowiercy. Z tego czasu pochodzi też zabawna historia.
Gdzieś w połowie XVI wieku, kiedy pojawili się w Gostyniu inowiercy, przemocą opanowali ten kościół i wprowadzili tam swojego kaznodzieję, z którym no, pozostali mieszkańcy pozostawali w konflikcie i długo toczył się spór o odzyskanie kościoła. Można za źródłami przytoczyć tam taką anegdotę, że pewnej mszy wielkanocnej kaznodzieja spadł z podpiłowaną amboną na posadzkę. No, zapewne ku wielkiej uciesze obecnych.
Kościół kilkukrotnie ulegał spaleniu w pożarach miasta. Po kolejnym nie został już odbudowany. Ta część miasta radykalnie zmieniła się na początku XX wieku.
Kościół funkcjonował do 1788 roku, gdzie po raz kolejny spłonął i już nigdy nie został odbudowany. A na tym miejscu władze miejskie z czasem posadziły drzewa owocowe i to na tym terenie sad istniał gdzieś do początków XX wieku, kiedy podjęto decyzję, żeby przeznaczyć na tereny budowlane.
Warto też wspomnieć o autorce szkiców, dzięki którym możemy przypuszczać, jak Gostyń wyglądał dawniej.
Poszukiwania były możliwe tylko i można powiedzieć wyłącznie dzięki grafice Fortunaty Przyłuskiej, która narysowała ten fragment miasta w 1946. Na podstawie czego to narysowała, niestety do dzisiaj się nie dało ustalić. O samej autorce tych grafik można przeczytać na stronie Towarzystwa Miłośników Gostyńskiej Fary, faragotykgostyn.pl.